Siemano widzowie, z tej strony Franek i witam was w pierwszym odcinku na moim pierwszym kanale na YouTubie i będę nagrywał odcinki z gry Minecraft. Dlatego dobra, zaczynamy i lecimy od razu szukać wioski, bo tam jest wioska, tak. Tam jest wioska, dobra. To lecimy do tej wioski. Dobra, płyniemy sobie teraz przez wodę. Dobra, dobra, dobra. Teraz musimy przepłynąć i zaczniemy oczywiście od podstaw, czyli od zbierania drewna. Dobra, dochodzimy już prawie. Dobra. Teraz biegniemy. Dobra. I dobra, jesteśmy w wiosce. Wezmę sobie teraz drewno może z tego domku. Dobra. Pozbieram tobie. Dobra, jeden. Zbiorę trochę tego drewna, żebym mógł potem zrobić drewniane rzeczy i potem z tego domku właśnie też wykopię kamień. Dobra. Wejdźmy do ekwipunku. Weźmy to drewno. Przeróbmy je na deski. Dobra. Weźmy teraz trochę tego. Weźmy stół. Crafting, dobra. I teraz zaraz go gdzieś tutaj postawimy, dobra. Teraz przerobimy trochę drewna, trochę tych desek na patyk i dobra. Biorę już to na patyki. Teraz będziemy robić siekierę i kilof. Zacznijmy może od kilofa. I teraz zrobimy siekierę. Dobra. Biorę teraz to. Dobra. Mam siekierę i kilof. I teraz właśnie z tym kilofem wykopiemy trochę bruk. Dobra. Dobra, przy okazji zabiłem kurczaka. I wezmę sobie jeszcze trochę tego wykopię. Dobra. Trochę tego bruku już mamy. Jeszcze sobie wezmę trochę stąd. O, i przy okazji sprawdzę, czy tutaj jest łóżko. Nie, tutaj łóżka niestety nie ma. To zaraz będziemy musieli iść szukać łóżka. No bo w sumie za jakiś czas będzie już noc. Dobra. Zbieram te rzeczy. Teraz już wezmę sobie crafting. Wezmę patyki. Dobra. I weźmiemy sobie właśnie ten bruk. I zrobimy siekierę. I kilof.
Dobra. Kilof i jeszcze miecz. Tylko musimy sobie dorobić jeszcze trochę patyków. Dobra. 4 patyki wystarczą. Na szczęście. Dobra. Teraz biorę sobie to. A, to się jednak nie tak. O. Teraz mam już miecz. Bierzemy sobie tak. Biorę. Siekiera. Dobra. I pochodźmy sobie trochę po tej wiosce. Posprawdzajmy, co w tej wiosce może jest. Może najpierw sobie weźmę łóżko. Dobra. Dobra, wziąłem łóżko. Teraz chodźmy poszukać kowala. Bo jak znajdziemy... O! Krówka! Potrzebuję trochę też jedzenia do tego, dobra. Bierzemy sobie to. I lecimy teraz poszukać kowala. Dobra. O! Jest tutaj kowal. Może będzie jakieś żelazo miał w domu i jakieś fajne żelazne rzeczy. Sprawdźmy. No, dobra, mamy to. Mamy 3 sztabki żelaza. Nie, nawet więcej mamy. Wow, ile sztabek żelaza. Dobra. Dobra, 5 sztabek żelaza, żelazny miecz. I dobra, teraz muszę sobie trochę uporządkować. Wezmę jeszcze tego chleba. I tego chleba zamienię zamiast tego kilofa drewnianego. Dobra. Teraz muszę sobie jeszcze ogarnąć trochę jedzenia na potem. A przy okazji też wezmę te piecze, zabiorę, bo mi się bardzo przydadzą potem. Dobra. Biorę pierwszy piec i biorę piec drugi. Dobra. Teraz poszukajmy może jakichś zwierząt. Tylko weźmy miecz. O nie, muszę tutaj zejść. Dobra. Tutaj nie. I lecimy tutaj. Teraz poszukać. No, nigdzie w sumie tutaj nie ma na razie żadnych zwierząt. O, a co tutaj za jakaś dziura? Czy to jest jakiś cave? No, taki trochę cave, ale w sumie na razie to nie będziemy wchodzić do cave'a. Dobra. Sprawdźmy, co by się... O, krowa! I tutaj druga krówka.
Dobra. Pozbieram sobie właśnie teraz trochę jedzonka i zaraz pójdę przepalać. O, tutaj są krowy. To wejdę do nich. Dobra. To teraz, no w sumie już mógłbym przepalać jedzenie. Dobra. Tylko potrzebuję... A, mogę przepalać przecież tymi. No, drewnianymi moimi rzeczami. Dobra, to wezmę... Najpierw się ubiorę w te żelazne rzeczy, bo jeszcze tego wcześniej nie zrobiłem. Dobra. Wezmę sobie teraz stół rzemieślniczy. Dobra, już go tutaj mam. I teraz weźmy sobie, zróbmy sobie kilof żelazny zamiast tego kamiennego. I jeszcze mamy 3 sztabki. No to w sumie na razie nic z tego nie mogę zrobić. Dobra, weźmy sobie teraz piec. Piec jest tu, tylko muszę już go wziąć zamiast tej siekiery. Zaraz sobie go poszukam. I już zaraz będę mógł... Dobra, biorę to tu i teraz włożę ten kilof i włożę... No w sumie chyba jednak nie mam nic w sumie. A, jedzonko. Dobra, to bierzemy i przepalamy. Poczekam chwilę. O, wezmę już ten crafting, bo już się ciemno robi. Dobra. I teraz poczekam, aż mi się przepali jedzenie. Dobra. Mam steka jednego. I potrzebuję... Dobra, siekierę tą wezmę. Poczekamy jeszcze? Dobra, czekamy. Już siekiera nam się prawie zrobiła. I mamy już drugiego steka, dobra. I teraz weźmy sobie jeszcze tylko... Nie, nie mamy już nic, to tylko patyki się będą palić. O, będą się palić, dobra. To przepalimy jeszcze tego jednego steka, a potem... O, dobra. I poczekamy jeszcze tylko... A nie, już chyba nie zdążę. Dobra, to ja idę spać. I potem jak się obudzę... O, jeszcze nie mogę spać, no nie. To muszę poczekać. I jeszcze chwilkę musimy poczekać, widzowie. Dobra. To może już mi się to przepaliło? Nie, jeszcze nie. To się nie dopaliło się to do końca. To potem tam dołożymy. I już mogę spać? Nie, jeszcze nie mogę spać. No nie, dlaczego? Dobra, no to czekamy. Dobra, idziemy spać.
No i teraz może poszukamy jakiegoś cave'a w sumie. Dobra. Tutaj potrzebuję jeszcze czegoś do przepalenia. No dobra, w sumie na razie nie potrzebuję tego przepalać. Wezmę kilof. Zjem sobie jednego steka. Dobra. Teraz chodźmy poszukać węgla. Gdzie jest jakiś cave? Tutaj cave'u nie ma. Dobra, o! Tutaj coś może będzie, choć w sumie nie wiem. Nie, tu tylko dziura. Niestety. Dobra. Lecimy dalej. Poszukajmy może tutaj jeszcze jakiegoś cave'u. Dobra. Nie. Tutaj chyba już nic nie będzie. O, tutaj jeszcze w tej części wioski nawet nie byłem. Chyba. Choć w sumie nie wiem. Dobra, to tutaj nigdzie nie ma żadnego cave'u. No nie no. To może wezmę tutaj, zacznę kopać. No dobra, chwilkę tu pokopiemy. Zaczniemy może kopać. Dobra. Wezmę to, wezmę to. Może dobra, sobie zmienię na ten kamienny kilof jednak, bo nie chcę marnować tego żelaznego. To na potem nam się przyda. Dobra. Kopiemy. Najpierw w ziemię. I zaraz się dokopiemy. O, dokopaliśmy się do bruku. Dobra, to zaczynamy już. A, bo ja w ogóle tym kopałem. Dobra. No to się nawet nie skopnąłem, widzowie. Dobra. Teraz kopiemy kilofem już. I szukamy czegoś. Jakie, widzowie, mamy szczęście! Od razu żelazo, niesamowite. Jak to możliwe, widzowie, że od razu żelazo. No to, ale nam szczęście dopisało, widać. Pierwszy odcinek i już mamy żelazo. No dobra, bo oczywiście ja nie będę przechodził Minecrafta w bardzo szybkim tempie, tylko tak sobie na spokojnie tutaj będę przechodził. No, ale fajnie bardzo. To może dobra, to poszukajmy węgla. Jak znajdziemy węgiel, to wtedy będziemy mogli przepalić to żelazo. Dobra. Pokopmy trochę. Dobra, dobra, nie ma tutaj na razie nigdzie węgla. Nie ma tu węgla, nigdzie nie ma.
No już się zaczyna powoli robić coraz ciemniej tutaj. Będziemy musieli chyba iść, widzowie, zrobić węgiel drzewny, bo tutaj już zaraz mi się zaczną moby respić. Dobra. To idę po węgiel drzewny. Tam są drzewa akurat. To porąbę trochę te drzewa. Dobra. Siekiera, dobra. Rąbiemy. Dobra, już prawie to drzewo jest... Dobra, to drzewo jest zrąbane, jeszcze zrąbę tylko to. Dobra, rąbiemy, rąbiemy, rąbiemy. Dobra. Teraz lecimy już do naszej kopalni z powrotem. Oj, tylko gdzie ona była? A. No, dobra, tutaj ją mamy. Dobra, muszę wziąć sobie piec. O. Dobra, jeszcze świnię przy okazji zabiję, bo świnia to jest bardzo pożyteczna. Bo dużo bardzo daje jej właśnie od niej jedzenie. Dobra. Teraz weźmy sobie to drewno. To tutaj 12 drewna. Rozłóżmy po 6. Poczekajmy, aż to się wszystko przepali. A w międzyczasie, co byśmy mogli tu porobić? No, kwiatki ładnie rosną. No już tak będzie gdzieś chyba środek dnia. Dobra, pierwszy węgiel drzewny mam. Teraz muszę sobie jeszcze ogarnąć, bo ja nie mam tego. Nie mam drewna, to też muszę iść po drewno. Dobra, bo potrzebuję, bardzo potrzebuję patyków. Dobra. Kopiemy. Dobra. Myślę, że w sumie na tą chwilę tyle mi wystarczy. Dobra. Bierzemy to drewno. To 4 drewna w zasadzie. Przerabiamy to wszystko. Dobra. I to 16 teraz bierzemy. Tak. Dobra, trochę patyków narobiłem. To. I teraz weźmy sobie, o, to 5 węgla. Zabierzmy to drewno, bo to się nam na potem przyda. I dobra, teraz weźmy ten węgiel i te patyki. Dobra, mamy trochę pochodni już, dlatego dobrze. Zobaczmy na porę dnia. Jeszcze chwilkę możemy sobie pokopać, bo oczywiście w nocy nie chcę kopać też. Dobra, weźmy pochodnie i kopmy dalej. Czy na pewno to się przypadkiem nic? Nie, nic się nie zrobi.
No, coś ten Minecraft ostatnio się taki bardzo fajny zrobił. Wiecie, widzowie? Jeżeli nie graliście w niego jeszcze nigdy, to bardzo polecam, spróbujcie. Dobra, to pokopię jeszcze tutaj trochę. Postawimy, nie, jednak jeszcze nie trzeba stawiać pochodni. Jest dobrze. Sprawdźmy, światło się świeci, dobra. Czyli możemy jeszcze kopać. Bo jak tylko zacznie zachodzić słońce, to ja bym bardzo chciał już wracać i do domku i się pójść przespać. Właśnie, żeby nas tu żadne moby nie zabiły, bo jeszcze nie jestem za bardzo uzbrojony. Dobra. Jeszcze to wezmę, to wezmę. No i w sumie jednak już mógłbym wyjść. Dobra. Jeszcze to prawda się w sumie noc nie robi. Zobaczę, jak tam wygląda. Nie, to jeszcze pójdę jeszcze chwilkę sobie pokopię. Dobra, może uda nam się natrafić przy okazji na węgiel, to potem będziemy mogli dorobić więcej pochodni. Też potem w następnych odcinkach będziemy przerabiać, bo ogólnie widzowie... O, miedź. Będę odcinki wrzucał co drugi dzień, a w sobotę i w niedzielę raczej codziennie. No w sumie nie wiem, po co mi miedź jest potrzebna, dlatego przekopujemy się dalej. Dobra, kopiemy. Zapalę tu pochodnie, bo już tu trochę ciemniej się zrobiło. Dobra. No nie, no ten żwir teraz będzie mi przeszkadzał. Dobra, kopię, kopię, kopię dalej. Dobra, jeszcze schodzimy niżej. Bo musimy się dokopać aż do brukowanego łupka na poziom diamentów, czyli to będzie na minusie już tam jakoś. To dosyć głęboko. Oczywiście w tym odcinku nie będziemy też przechodzić całego Minecrafta, no bo to by nam za długo zajęło czasu. Tego zobaczmy. Dobra, jeszcze możemy kopać. No nie, kilof mi się skończył. Dobra. To wezmę ten żelazny, żeby nim szybciej poszło trochę pokopać. Oj, przypadkowo wziąłem węgiel, dobra. Mam kilof. Teraz kopiemy tym kilofem. Oj, kilofem to się kopie o wiele, tym właśnie żelaznym to się kopie o wiele szybciej. No nie no, chciałem siekierą kopać, dobra. Kopiemy to, tu, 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 dobra. Jeszcze trochę właśnie w taki sposób pokopiemy, a potem już zaczniemy rozkopywać tą kopalnię na szerokość trochę, żeby było ten. Lepiej oczywiście, łatwiej nam cokolwiek znaleźć. Potem też będziemy oczywiście robić sposób sztolni. Nie wiem, czy znacie ten sposób. To oczywiście Wam pokażę, jeżeli nie znacie.
No i tak tu właśnie kopię sobie. No i w sumie no nic tutaj nie mogę. Nic tutaj na razie nie ma. Żadnego węgla, który by mi się teraz bardzo przydał. No dobra, no to w takim razie kopiemy dalej. No znowu ta miedź. Po prostu ona cały czas tu będzie, bo tej miedzi naprawdę jest tak dużo w jednym złożu. Zerknijmy. O, już będziemy chyba wychodzić, bo zerknę jeszcze teraz, jaka jest pogoda na dworze. Zobaczymy. Bo teraz chciałem sobie właśnie to żelazo przepalić. Dobra, to sprawdźmy. Pora dnia. No już się robi ciemno, widzowie. Dobra, to zrobimy tak. Ja sobie wejdę tu do domu. Zamknę się i... Nie, ja jeszcze nie mogę spać. To w międzyczasie sobie tutaj postawię może... Dobra. Piec. Zostało mi jeszcze trochę... Dobra, tyle węgla mi zostało. Dobra, to wezmę te żelazo i będę je przepalał właśnie tymi patykami. Dobra. A noc już się zrobiła, więc ja idę spać i do następnego odcinka, widzowie. Cześć!